Sponsorem programu jest firma Esse, producent pojemników półpodziemnych Bagio, w w w kropka bagio kropka com kropka p l.
Jednym z zadań własnych gminy jest również promocja sportu i rekreacji. I nie mówimy tutaj tylko o samym szumnym promowaniu w polityce sportowej, ale również o realizowaniu inwestycji sportowo-rekreacyjnych. Oznacza to, że miasto, kreując swoją politykę sportową, musi również brać pod uwagę to, w jaki sposób i z jaką infrastrukturą ta polityka sportowa będzie wykonywana. Wykonanie polityki sportowej miasta może być przeprowadzane na trzy sposoby. Po pierwsze, miasto może samodzielnie ją wykonywać, czyli powołując czy też wykorzystując swoją jednostkę budżetową, załóżmy Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. I ten to ośrodek jako jednostka budżetowa wykonuje zadania publiczne. Drugim rozwiązaniem jest zaproszenie operatorów zewnętrznych, operatorów prywatnych, których zadaniem będzie wykonywanie zadań ściśle zdefiniowanych przez miasto. I trzecim, niejako hybrydą dwóch pierwszych, jest wykorzystanie spółki komunalnej. Czyli to spółka komunalna jednocześnie wykonuje zadania publiczne, ale tym samym promuje i też prowadzi współpracę z miastem i rozwija zakres sportu komunalnego. Ale to miasto kre-, kreuje kierunek funkcjonowania sportu i rekreacji na swoim obszarze i jednocześnie nadzoruje funkcjonowanie tych usług komunalnych w zakresie przez siebie zdefiniowanym. I teraz miasto może wybudować infrastrukturę, zapewnić infrastrukturę i zaprosić operatorów. Ale jednocześnie miasto może powiedzieć swojej własnej spółce komunalnej, aby to ona w, jej, w imieniu miasta właśnie realizowała zadania publiczne poprzez budowę infrastruktury, świadczenie usług, czy też organizowanie tych usług, zapraszając operatorów komunalnych. Są miasta, w których tak naprawdę wystarczy otworzyć możliwość dla prywatnych operatorów, aby re-, aby to oni realizowali politykę miejską, a są takie sytuacje, gdzie właśnie ten rynek trzeba stworzyć. Trzeba wytworzyć pewne sposoby funkcjonowania, trzeba wytworzyć pewne nawyki u mieszkańców i to jest właśnie rola spółki komunalnej, która skuteczniej niż miasto może przeprowadzić takie działania. I teraz można by powiedzieć, że spółka komunalna może być superoperatorem usług komunalnych w zakresie sportu i rekreacji. I właśnie to te usługi publiczne realizowane przez spółkę komunalną mogą rozwinąć rynek na tyle, że prywatni operatorzy mogą przystąpić wspólnie do realizowania polityki miejskiej.
Sponsorem programu była firma Esse, producent pojemników półpodziemnych Bagio, w w w kropka bagio kropka com kropka p l.